W pierwszym czytaniu wyjętym z drugiej księgi Machabejskiej pojawia się temat męczeństwa i śmierci. Jak również i całemu dniu dzisiejszemu przyświeca postać świetlista, bardzo klarowna, żeby nie powiedzieć piękna, błogosławiona Karolina Kózkówna, dziewica i męczennica. Dobrze pamiętamy ten moment w naszym życiu, w życiu Kościoła Chrystusowego w Polsce, kiedy to Jan Paweł II w Tarnowie wyniósł ją do godności ołtarzy, stawiając nam tę szesnastolatkę, 16 lat zapewne, za wzór do naśladowania. Jeszcze raz powtórzę o tym, cośmy słyszeli dobrze w tej nocie biograficznej. Dziewica i męczennica. To brzmi tak trochę archaicznie, zwłaszcza jeśli no właśnie pozwolimy się odrobinkę wprowadzić do wnętrza jej życiorysu, że ona 18 listopada 1914 roku wolała umrzeć, aniżeli zgrzeszyć. Gdzieś w tle absolutnie słychać mądrość wypowiadaną przez świętą Teresę od Jezusa, tak zwaną Wielką Teresę, która również żyła tym jednym wielkim pragnieniem: lepiej człowiekowi umrzeć, aniżeli zgrzeszyć. Może nam jest i trudno, nam starym ludziom już do końca zrozumieć motywy błogosławionej Karoliny Kózkównej, szczególnie, że udało nam się stworzyć czasy, kiedy to, mój Boże, młodzież cierpi z powodu dziewictwa.
Starając się za wszelką cenę, nawet dopłacając, pozbyć się owego balastu. Bo przecież i tego typu wypowiedzi można usłyszeć w przestrzeni medialnej. Nie męczeństwo w obronie dziewictwa, tylko męczeństwo z powodu dziewictwa. Ale tak jak powiedział Jan Paweł II, między innymi do nas również, a może przede wszystkim do nas, kiedy kanonizował świętą Kingę w Starym Sączu, że święci są po to nam dani, żeby czasami nas po prostu zawstydzać. Kiedy przyjrzymy się temu martyrologium błogosławionej Karoliny Kózkównej, wiejska dziewczyna, wieśniaczka, bez specjalnych szkół, chociaż, mój Boże, potrafiła czytać i pisać. I miała olbrzymie powołanie do tego, żeby być nauczycielem, i to nauczycielem religii, dlatego że lubiła uczyć młodsze rodzeństwo i cudze dzieci katechizmu, czyli prawd objawionych nam przez Boga. I dobrze wiemy, że nawet gdyby uległa owemu żołnierzowi, to ona by nie zgrzeszyła. No dlatego, że przecież, mój Boże, nie było jej wewnętrznego przyzwolenia, zgody na rozpustę. No a jednak gotowa była przelać krew w obronie godności kobiety. Ja bardzo lubię to, zresztą niektórzy z nas wiedzą o tym, bo wspólnie to praktykujemy. Bardzo lubię śluby jasnogórskie napisane przez prymasa tysiąclecia 16 maja 1956 roku, a w nich również i tego typu przyrzeczenie, które wkładamy jednak, albo prymas włożył w usta mężczyzn, tworzących również Kościół Chrystusowy na tym świecie, kiedy to ślubujemy, my mężczyźni ślubujemy Najświętszej Maryi Pannie, że będziemy stali na straży godności kobiety. Stać na straży godności, czyli wielkości kobiety.
Kiedy dzisiaj bierzemy, a raczej pozwalamy, żeby Bóg wziął i postawił nam przed oczy Karolinę Kózkównę, to widzimy słabiutką dziewczynę, będącą na progu swej dojrzałej kobiecości ledwo co, która sama potrafi stanąć w obronie swojej godności, godności każdej kobiety w sobie. To niezmiernie ważne jest, żeby i zdawać sobie sprawę i nieustannie mieć przed swoimi oczyma, przed oczyma swojej wyobraźni, swojego rozumu, no wielkość, którą obdarzył nas Bóg. Jeden z ojców Kościoła krzyczał i to bardzo głośno: chrześcijaninie, poznaj swoją godność. A między innymi godność nasza wypływa z faktu, że nie za byle co zostaliśmy na powrót nabyci na własność Boga Ojca, który jest w niebie. Ale Chrystus odkupił nas, płacąc swoim życiem, własną krwią. Kiedy dotykamy świętą Karolinę Kózkównę, to widzimy człowieka, który doskonale idzie śladami Jezusa Chrystusa i własną krwią broni swojej własnej godności. Godności, którą przecież bądź co bądź obdarzył nas sam Bóg. Ja bardzo lubię ten fragment Księgi Izajasza, kiedy to autor natchniony snuje refleksję, no właśnie o godności w słowach: ogromnie weselę się w Bogu, duch mój raduje się w Bogu, Zbawicielu moim, gdyż przyodział mnie w szaty zbawienia i okrył mnie płaszczem sprawiedliwości. To Bóg moją nędzę okrył szatą zbawienia, ubrał w szatę zbawienia i otoczył mnie płaszczem swojej chwały, swojej świętości, swojej sprawiedliwości. To właśnie ów męczennik miał na myśli, kiedy wzywał, abyśmy poznali swoją godność. Ta godność wypływa z faktu uznania nas przez Boga w Jezusie Chrystusie za nasze dzieci. A tak jak szlachectwo zobowiązuje, tak również, mój Boże, udział w życiu Boga samego również nas zobowiązuje.
Jesteśmy na mszy świętej, którą sprawujemy w intencji apostolstwa dobrej śmierci. Nie pamiętam kto, ale ktoś z naszej parafii pytał, no dobrze, ale to kto są ci nasi podopieczni? No właśnie, kto jest podopiecznymi apostolstwa dobrej śmierci? Czyli za kogo modlimy się na tej mszy świętej również. No właśnie, warto naprawdę rozejrzeć się absolutnie dookoła siebie. Jeśli chodzi o apostołów dobrej śmierci, to są wasi podopieczni. Między innymi przed wami stoi podopieczny wasz, któremu trzeba wymodlić dobrą śmierć, to znaczy jaką? Zobaczcie, jacy my jesteśmy niejednokrotnie przewrotni, dlatego że w momencie, kiedy wkładamy w usta swoje śpiew suplikacji: Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, od nagłej, a niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Pytanie, czy śmierć błogosławionej Karoliny Kózkównej była dobra czy zła? Bo była i nagła, i niespodziewana. Na czym owa dobroć śmierci polega? Czy w ogóle można mówić o czymś takim jak o dobroci śmierci? O dobru wynikającym ze śmierci? Czy w ogóle śmierć może mieć jakąkolwiek jakość, wartość? Na pewno znów objawienie Boga rozwiewa nam wątpliwości, a jednocześnie daje nam bardzo jasną odpowiedź. Śmierć sprawiedliwego ma uznanie w oczach Boga. Śmierć sprawiedliwego. A zatem kto to jest człowiek sprawiedliwy? Na pewno człowiekiem sprawiedliwym jest człowiek cnotliwy. A zatem czym jest cnota?
Bo przecież w obronie cnoty dziewictwa miała siłę stanąć w obronie błogosławiona męczennica Karolina Kózkówna. I tutaj pojawia się znów piękna nauka Kościoła o cnotach i wadach. Czym jest cnota? Cnota jest, zabrzmi to bardzo tak troszkę górnolotnie, habitualną, czyli stałą sprawnością, polegającą na umiejętności posługiwania się konkretnymi dobrami stworzonymi przez Boga, zgodnie z ich przeznaczeniem. Zaprzeczeniem cnoty jest wada, czyli brak takiej umiejętności albo posługiwanie się tymi samymi dobrami, ale niezgodnie z intencją Stwórcy. Śmierć człowieka cnotliwego, śmierć człowieka, inaczej mówiąc, sprawnego, sprawny, sprawiedliwy to człowiek na powrót usprawniony przez Boga do tego, aby funkcjonować zgodnie z Bożym zamysłem. I to życie w zgodzie z Bożym zamysłem, no właśnie jest tym czymś, co zawsze znajduje upodobanie w oczach Boga i jednocześnie, co jest fundamentem wartości człowieka, jego ważności.